Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable i nagrywam odcinek po odcinku, dlatego że e, słuchajcie, chcę zrobić te portale, ale poza tym, że zrobimy portal, to chciałabym dzisiaj kupić jeszcze jednego konia, dlatego że e, dostałam, jak wam mówiłam już wcześniej, no kolejne <laughs> doładowanie Starcoinsów. Trzeba to będzie wykorzystać yy, i też pomyślałam, że kurczę, kupiłam te trzy, ale nie kupiłam żadnego magicznego fiorda i to jest fiord zombie i, z, i fiord yy, dynia. I teraz mam dylemat, bo wiecie co, powiem wam tak, <laughs> ani ten mi się jakoś super bardzo nie podoba, ale no podoba mi się on po zmianie. Jest mega uroczy, no to tak w tej wersji totalnie mnie obrzydza. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale on po prostu mnie obrzydza. Ja widzę te grzyby tutaj, to wszystko. <laughs> Ale dobra, pomijając tego, to jest jeszcze ta dynia i on po zmianie wygląda następująco i nie wygląda wcale tak najgorzej. No tutaj powiem wam, no to wygląda dużo, dużo przyjemniej, ale, ale znowu tutaj jest taki zwyczajny, więc pomyślałam, że kupimy sobie tego zgnilaczka, koń zombie, osiemset pięćdziesiąt starcoinsów, to jest strasznie dużo, ale nazwiemy go Fu, jak się da. <laughs> Fujka! Nie da się, o matko. Dobra, to inaczej. Mm, wróć, zróbmy tutaj, że nie będzie nic i tutaj, no nie wiem, zombie na przykład. Można? Jest zombie, okej, zombie. Będzie to ogier, będzie nieśmiertelny, oczywiście no, jak to zombie, zombie nieśmiertelny, dopóki ktoś mu nie strzeli w głowę, więc mamy grzyba, mamy zombiaczka, <clears throat> tak, chcemy kupić tego konia. To znaczy teoretycznie chcemy, w praktyce to wygląda trochę inaczej. Jezu, jaki on jest brzydki! Um, nie wiem, chcemy go teraz dosiąść, tylko te wszystkie rzeczy, które mam... Dobra, wyślij do stajni, te wszystkie rzeczy, które mam, jakby znikną, więc pojedziemy sobie do stajni go zobaczyć trochę później. Tutaj jest w ogóle sklep. Aha, tutaj też jest sklep. Tak, słuchajcie, bo ja tutaj też muszę jeszcze podjechać. E, w ogóle urzekająca czarna kotka, nie wiem, ona mi się wydaje, że była już tu wcześniej. W ogóle tu mamy dynie jakieś. Ja tych dyń nigdy nie kupowałam. E, tu mamy balon za dwieście pięćdziesiąt w ogóle. Jakby nie rozumiem fenomenu, <laughs> ale jest jeszcze kruk, którego na pewno chcę, bo ten kruk też mi się podoba. Jak Wam mówiłam w poprzednim odcinku, ja kocham po prostu ptaki w Star Stable i no po prostu mi się mega, mega podobają. Ale wiecie co? Chodźmy najpierw zobaczyć tego zgnilaka. Jak już, jak już, aha, dobra. <laughs> Jak już go kupiliśmy, to chodźmy i przebierzemy się może i, i weźmiemy go sobie po prostu teraz na, na ten wyścig, który będziemy robić, żeby nam się tam też troszkę punktów nabiło. No i dobra, jesteśmy. Ja tu sobie pościągam wszystko to, co mam na tym koniu. W ogóle, Boże, jak to śmiesznie teraz mi wszystko wygląda. Ja mam tutaj tak nieporządek. Dobra, to nic.
Zejdźmy. Mogłabym to w końcu poukładać, ale nie, po co? W ogóle dwie muzyki mi się mieszają. Nie wiem, czy to słyszycie. Baga mam chyba. Dobra, mamy cię, zgnilaku. Pogłaszczemy cię oczywiście standardowo. Masakra, jesteś paskudnym koniem. Szybciutko musimy cię zmienić. O, tak jest zdecydowanie lepiej. I teraz uwaga, chwila prawdy. Czy ja mogę ubrać na ciebie ten czaprak? Oczywiście, że nie. <laughs> Oczywiście, że nie mogę. No dobra, to ubierzmy to, co mieliśmy wcześniej. Mm. I jeszcze to, to i chyba nasza sówka. Tak jest. Dobra, nie wyglądamy aż tak bardzo źle. Mogłabym nawet się pokusić do stwierdzenia, że wyglądamy w miarę przyzwoicie. No i dobra. Szkoda, że jemu nie możemy zmienić grzywki, ale generalnie podoba mi się. Wyglądamy całkiem, całkiem dobrze. I jedziemy odblokować kolejny szlak. W ogóle nie wiem, skąd te końskie włosie mam wziąć, naprawdę. Zastanawiałam się, bo prawdopodobnie trzeba go tam poszukać, no ale... No ale, wiadomo. Jejku, myślałam, że mi się koń zmienił na tego smoka. <laughs> Bardzo dużo magicznych koni kupiłam ostatnio. Dobra, e, ile my mamy? trzydzieści pięć tych wszystkich, tych, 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 takich, tych. Co to jest za szlak? Bezgłowego jeźdźca. Czy ja mogę? Lilian, to tu galopujący Thompson skrył najbardziej dręczące i bolesne wspomnienia. Zombie może pojechać razem z tobą, o ile portal będzie działał. Możesz go naprawić? Dobra, tak. Wow, ale fajny dźwięk, jak się przez to przechodzi. No idź, idź, zombie! Bardzo odważnie, Lilian. Brama do straszliwego wyścigu wspomnień galopującego ponownie stoi otworem. Jakie przerażające wizje czekają na ciebie po drugiej stronie? Poważnie pytam, chcę wiedzieć. Nigdy nie wystarczyło mi odwagi, żeby zajrzeć do środka. Dobra, za dwa, tak? trzysta P D. No to dużo. Jedźmy! O, my jedziemy tym szajerkiem! Wow! Tym nowym, w sensie, o kurcze, tym, który będzie dodany w przyszłym tygodniu. <gasps> Wow, ale to wygląda. Patrzcie na to. Jestem w szoku, nie? Że w ogóle dali nam go do przetestowania. Mega. Jeszcze ta, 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 mogłam to kruka czarnego wziąć. Kurczę, gdybym wiedziała. Wow. Mega. Totalnie. Wow. Dobra, jedziemy. W ogóle to jest czarno-białe. Ja nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja tam nic nie widziałam. Okej. To już troszkę więcej widzę.
Ten Shire, wow. <laughs> Chociaż y, mi osobiście bardziej podoba się ten drugi, ten z tymi rogami, co będzie dodany, ten Paint Horse. Nie mogę się w ogóle doczekać, on na pewno zostanie kupiony, bo ja jestem mega zachwycona. A ten szlak pamiętam chyba z zeszłego roku. Nie do końca, ale coś tam, coś tam kojarzę. Wow. Szkoda, że mi tu się kolorki zmieniają. Wolałabym zrobić zdjęcie na takim szarym, no ale dobra. No ale dobra. No, taki by był fajniejszy. Ładny jest ten szajerek. On ma w ogóle takie fajne... <gasps> O nie, czekajcie. Dobra, trochę mamy, żeby przejechać czasu, więc jest okej. Mega. Takie, o, tutaj takie wicherki jakby. Wow! Coś tu pamiętam, że będzie coś wielkiego chyba. Wow, ale to jest piękne, nie? Totalnie. Wow. Muszę porobić zdjęcia, muszę mieć pamiątkę. O, okruch duszy! Nice. Ciekawe, ile nam w ogóle zostanie. dwadzieścia pięć, to może mamy jeszcze, żeby odblokować jeden. Już w sumie na, na przykład byśmy sobie zrobili dzisiaj dwa. Nie wiem, ile tam w ogóle jest do odblokowania. Jezu, ciekawe. Aha, no super. <laughs> No super. Dobra, jedź dołem. Da się dołem? Da się. O Jezu! A! Tam w ogóle fajnie, że są dwie trasy. Nie pamiętam, żeby w zeszłym... Chociaż pewnie to jest taki sam wyścig, ale wiecie, no już, że tak powiem, rok czasu, jak się go nie robiło, no to, to da się zapomnieć. Wow, mega. Totalnie mega to jest zrobione. Ja zawsze czekam na Halloween, bo naprawdę uwielbiam i uwielbiam w ogóle to święto. To już, to już koniec? No nie, szkoda. Uwielbiam. Jeju, ale mnie wywaliło. O masakra. Dobra, gdzie tutaj to było? Czekajcie, tam coś jest. To jest na Jorvik. Dobra, a gdzie ja byłam? To mi oddało już jakby... Tu już nie muszę nic. Ten? Czekajcie, no bo nie mam żadnego wykrzyknika ani nic. Wyścig stracha na wróble? To nie. Dalej, dalej. Tutaj jest. No nie, no to czyli zrobiony. Okej, dobra. Eee, stracha na wróble to nie bardzo. A ty co? Poszukiwanie dyń! O! Opętany dyń rozbiegał się po Dolinie Złotych Wzgórz. Znajdziesz ostrożnie, jedź do niej, wejdź w interakcję. Okej, czyli to się tutaj odblokowuje. To ja wiem, co to jest, to jest spoko też. I tutaj chyba, nie wiem, ten odblokowaliśmy. Jakby co, to wszystko?
Czekajcie, tutaj? No nie, no bo ten strach na wróble to tak... Kurczę, on chyba był taki najbardziej rozpoznawalny. No, czyli to tylko to! No nie, dobra, to ja już wolę to poszukiwanie dyni chyba jednak. Eee, zbierz dość okruchów duszy i użyj ich do aktywowania. dwadzieścia pięć z dwudziestu pięciu. No to czyli akurat, no nie? Tyle zebrałam. Dobra, super. I co? Zbierz dość okruchów duszy? No ale przecież zebrałam! A, trzydzieści pięć potrzeba! No dobra. <laughs> Szkoda. Kurczę, myślałam, że już damy radę tutaj. No okej, ale trudno. Nie, to nie. Nie, to nie. A ty? dziesięć potrzebujemy. No dobra, no to ten sobie jeszcze możemy ewentualnie zrobić i po prostu będziemy... E, i po prostu będziemy szukać dalej e, o pełnych godzinach tych okruchów duszy, żeby tego, to sobie poodblokowywać. Także... Um, okej, mamy to. pięć dostaliśmy. siedemnaście mamy, ja tu sobie będę zbierać, żeby wiecie, żeby mm, móc tam powymieniać wszystko, bo naprawdę chciałabym z tego sklepu wszystko. I ciekawe, czy za każdym razem za ten wyścig dostajemy dwa. Bo jeśli tak, no to wiecie, można cały dzień robić te wyścigi i, że tak powiem, się uzbiera. Ale chyba, chyba można tylko raz teraz i drugi raz jakby za punkty. Raz dziennie, w sensie wiecie, o co chodzi. Teraz jak się odblokowuje, to można raz i później można jeszcze raz i chyba już nie będzie można, więc nie wiem. Boże, ile ja dzisiaj gadam w ogóle? <laughs> Jak za dużo mówię, to też przepraszam, bo kurczę, no tyle mam do powiedzenia zawsze. Zgnilok! Jakbyśmy się teraz przebrali na... E... Okej. Okej. Jakbyśmy się teraz przebrali na... O nie, dobra. Na zielono, bo nie możemy zmienić teraz. E, no to by to nam nie pasowało raczej. Dobra. Jezu, ja nienawidzę tego wyścigu w ogóle. Zawsze mnie denerwowało to, że to się pojawia tak znikąd, wiecie. Jedziecie sobie i nagle przed nosem wam i ani nie jesteście w stanie już tego przeskoczyć, ani nic. Tutaj też się nagle pojawią, o właśnie. O, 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 o. <laughs> O, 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 proszę, proszę, proszę bardzo. Ła, ale tego dużo! O matko! O matko! Dobra, chyba damy radę. Chyba damy radę! Jej!
No i dobra. W ogóle tego kruka, co kupiliśmy sobie, nie wzięliśmy dzisiaj, bo jeżdżę tak z tą sową, bo ona mi się strasznie podoba i wiecie, no tak nie mogę się... Ten kruk jest super, ale ta sowa jest po prostu prze, przepiękna. Dobra, odbierzmy to. I mamy dwa, czyli mamy teraz dziewiętnaście. No i spoko, tutaj musimy jeszcze tych okruchów duszy trochę zebrać, ale chyba, chyba wszystko mamy odblokowane, tak mi się wydaje. Czekajcie. E, ikona mapy wszystkie. To co, tutaj mamy tak. E, co to jest za czasowe? Nie wiem. Jeszcze jeden. I tutaj coś jeszcze jest. To jest dziwne. Co to jest? To jest dziwne. <laughs> Pojedźmy tam, sprawdźmy, co to takiego. Nie, to na Jorvik. To nie ta wyspa, to tutaj. I trzeba jechać tu chyba. Dokładnie. I tam jest normalnie jakiś wykrzyknik. Patrzcie, tu coś jeszcze jest. Lochy i dynie. Hmm. Czy to można od... Ile? trzydzieści. A, no dobra. <laughs> Czyli nie mamy, czyli jakby to jeszcze nie wszystko, jeszcze tutaj trzeba coś pozbierać. Dobra, więc ja będę kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja będę szukać tutaj tego końskiego włosa. O, patrzcie, okruch duszy. Ach, nie mogłam go zebrać. Ehm, no, więc będę to zbierać. Będę też odblokowywać następne te, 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 te portale. Także jeżeli jesteście ciekawi, co jest za następnymi drzwiami, za następnymi portalami, no to oczywiście zapraszam do oglądania. Pamiętajcie o łapeczkach, o komentarzach i oczywiście o subskrypcjach, bo wszystko, wszystko jest mega, mega motywujące. O, mamy tutaj robaczki. E, także no, raz jeszcze dziękuję za wszystko, dziękuję za Wasze wsparcie, dziękuję każdemu, kto się przyłożył do rozwoju tego kanału. Tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia na szlakach Star Stable. Cześć!